Cześć, merhaba, tutaj Blanka z kanału Pod Tureckim Słońcem. Dzisiaj planuję dla Was nagrać vlog, o który prosiliście mnie już naprawdę dawno temu, ale nie było wcześniej okazji. Będę chciała Wam pokazać, jak dostać się na własną rękę na wzgórze z napisem I love Alanya. Co ciekawe, byłam tam kilkukrotnie, byłam motorem, samochodem, nawet na piechotę. Natomiast nigdy nie jechałam autobusem, także będzie to i dla mnie nowe doświadczenie. Ja sprawdzam rozkład jazdy za pomocą aplikacji Moovit. Ona tutaj się znajduje. Wystarczy w-, wpisać, gdzie chcesz dojechać. I love Alanya. Ale musi być sign, tak, jako znak. Wybieramy i wyszukaj trasę. Ponieważ ja mieszkam na początku Alanyi przy hotelu Blue Star, wiadomo, muszę dojechać najpierw do centrum, ponieważ akurat autobus numer osiem, który dojeżdża na wzgórze, ma przystanek w centrum. I co tutaj jest jeszcze fajnego, jak klikniecie na przykład w tą trasę, w tę trasę, no to widzicie rozkład cały, jak będzie jechał autobus, gdzie wsiadamy, gdzie wysiadamy i gdzie jeszcze należy się kierować. Druga rzecz, którą Wam polecam sprawdzać, to są, można kliknąć tutaj linię i ja akurat wyszukiwałam już ósemkę, tak, czyli mój autobus. I co tutaj możemy zobaczyć? Przede wszystkim są pokazane poszczególne przystanki, a druga sprawa to jest, zobacz pełen rozkład i możecie zobaczyć godziny odjazdu. To jest bardzo ważne, ponieważ no, ja myślałam, że ósemka odjeżdża co piętnaście minut, jak się okazało, ona jedzie zdecydowanie, jeździ zdecydowanie rzadziej. Ja teraz kieruję się na pierwszy przystanek, gdzie jest wyłącznie wsiadanie, bo chciałabym od niego zacząć. Chciałabym Wam pokazać ten przystanek, z tego względu, że większość z Was, jak przyjeżdża do Alanyi, to mieszka w centrum. Albo przynajmniej do centrum się wybiera na zwiedzanie. Jeżeli chodzi o przystanki, to mają one dwojaką formę. Pierwsza to jest taki, taka wiata przystankowa, jak i w Polsce. Czasem jest to po prostu literka D. Literka D oznacza durak, a z tłumaczenia z języka tureckiego to jest przystanek. Tak wygląda przystanek. Z tyłu macie aptekę, naprzeciwko kantor wymiany walut. W tamtą stronę jest jakby pomnik Ataturka. Jeżeli nie jesteście pewni, czy to jest właściwy przystanek, to wystarczy spojrzeć na naklejkę. Jest tutaj numer który odpowiada numerowi podanemu w aplikacji Moovit. Część wiat przystankowych, które zlokalizowane są w centrum, mają taki wyświetlacz, gdzie pojawia się informacja na temat nazwy przystan- przystanku, ale tutaj również wyświetla się w minutach, za ile dany autobus powinien przyjechać. Zobaczymy, czy się to zgadza z rzeczywistością. T P? T P? I love Alanya? To trzydzieści cztery, jeżeli płacicie kartą. Musiałam dopytać y, kierowcy i osób, czy to jest numer osiem, bo nie było żadnej informacji. E, także bardziej to mi przypomina taki dolmusz, a nie zwykły autobus. I e, za bilet e, zapłaciłam, za jazdę zapłaciłam czterdzieści lir, jeżeli chodzi o gotówkę. Z tego, z tego co widziałam, jak ludzie płacili kartą, to było to trzydzieści cztery. Musicie wiedzieć, że często jest roz-, rozróżnienie, jeżeli chodzi o kwotę wpłacaną gotówką, a kartą. Także jedziemy, mam nadzieję, że dojadę. Czeka mnie około szesnastu przystanków, także na pewno będę mam, mogła pokazać Alanię w różnych odsłonach. O, tam, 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 tam widać napis I love Alanya. <laughs> I skręcamy Tepe Mahallesi, widzicie? Tepe, czyli wzgórze.
Alo Alanya.
Evet. Teşekkürler, kolay gelsin. Kochani, dojechaliśmy. Autobus pojechał dalej, także musi mieć jeszcze jakieś przystanki poza tym. Myślałam, że to będzie ostatni. Natomiast wchodząc zapytałam się, czy I love Alanya, czy pan jedzie do I love Alanya, więc zatrzymał się tutaj, bo szczerze mówiąc żadnego miejsca, żadnej literki D, żadnego, żadnej wiaty przystankowej nie widzę, ale zatrzymał się tutaj, gdzie jest po prostu najbliżej dla mnie i powiedział, że I love Alanya, może pani wysiadać. Zanim podejdę do napisu I love Alanya, to wejdziemy sobie na górę, dlatego że stamtąd jest bardzo ładny widok, jest tam restauracja, no jest miejsce przygotowane do, do spacerowania, bardzo przyjemnie, dlatego zapraszam Was na wspólne, wspólne zwiedzanie <laughs> wzgórza. Zostało mi trochę do przejścia, ale no nie jest źle. Trzeba tylko uważać, ponieważ jest to droga dosyć uczęszczana, jeżdżą tutaj skuterki, jeżdżą tutaj motorki, ale y, w ogóle bardzo się cieszę, że, że tutaj się wybrałam, że o to mnie poprosiliście, bo samej by mi się pewnie nie chciało ruszyć. My idziemy tam. Spacer na wzgórze z napisem I love Alanya Jest na pewno dobrym sportem, dobrą aktywnością. O, pamiętam, jak e, będąc pierwszy raz w Alanyi, wybrałam się tutaj na zachód słońca z myślą, że przyjadę właśnie dolmuszem, ale albo wtedy coś źle sprawdziłam, albo on nie przyjechał na czas. I słuchajcie, po prostu się wdrapałam. Ale było to dla mnie bardzo męczące na tyle, że <laughs> odechciało mi się tego pięknego zachodu słońca. Pamiętam, że wtedy był naprawdę rewelacyjny. I później, jak schodziłam, nie, jak wchodziłam, poczułam się bardzo nieswojo, ponieważ w ogóle turystów nie widziałam. I stwierdziłam, że jakby coś miało mi się stać, to nikt by mnie nie znalazł. Jestem ciekawa, jakie będą teraz moje odczucia po tych trzech latach, ponad trzech latach mieszkania w Alanyi. O, ponieważ zamierzam zejść, żeby wam też pokazać, jak ta droga wygląda. Mamusiu, jak zawsze dla ciebie kaktusy. Moja mama zawsze zbierała kaktusy, już do końca życia będzie mi się ten, ta roślina kojarzyć z moją mamą. Zobaczcie, jakie, jakie ogromne tutaj są te kaktusy. Tutaj już będzie wejście. Słuchajcie, jeżeli kiedyś podejmiecie decyzję, aby zrobić to na nogach, to lepiej właśnie schodzić niż wchodzić, z tego względu, że teraz mamy dziewiętnaście stopni, a już jestem upocona, jest mi tak gorąco, a latem po prostu nie polecam. Albo zabierzcie bardzo dużo wody ze sobą, no i koniecznie jakąś ochronę przeciwsłoneczną. Tada! Wejście Alanya Belediyesi, Devlet Bahçeli Yaşam Alanı. Teren jest oczywiście bezpłatny. Jeżeli będziecie tutaj skuterkiem czy samochodem, od razu Wam pokażę. Jest mnóstwo miejsc parkingowych. Aż tam się ciągną. Jakbyście chcieli wrócić taksówką, wystarczy nacisnąć tutaj guziczek, tak, taksówka przyjeżdża. Z tego co pamiętam, po drugiej stronie, tam gdzie jest restauracja, również jest takie, taka możliwość yy, przy, wciśnięcia tego przycisku. Tam, za tym budynkiem, po lewej stronie powinny być toalety. A miałam nie iść, ale zobaczymy, czy są otwarte, bo jak dawać Wam informację o pewnym miejscu, no to tak, żebyście już wiedzieli jak najwięcej. A wiadomo, że toaleta, szczególnie podróżując gdzieś w obcym mieście, to jest ważna informacja, także zobaczmy. Tak, kadyn, toaleta damska, tutaj dla niepełnosprawnych i erkek, toaleta męska. Teraz oczywiście Praktycznie nikogo nie ma, tak? No bo jest taka godzina, większość osób, co my dzisiaj mamy? Jest wtorek, więc większość osób jest w pracy, ale wieczorami naprawdę y, to miejsce tętni życiem. I e, słuchajcie, ja wam polecam przyjechać też tutaj wieczorem, dlatego że y, jest bardzo ładny widok. Jak Alanya jest oświetlona, jak te światła w domach, w restauracjach się palą, to wygląda to e, no wyśmienicie. Natomiast co? Wtedy e, najlepiej po prostu wrócić sobie już taksówką albo wybrać się na zorganizowaną wycieczkę fakultatywną, ponieważ mm, jestem pewna, że wszystkie firmy, które tutaj funkcjonują na terenie Alanyi, takową wycieczkę mają w swojej ofercie. Może to się nazywać Alanya nocą albo Alanya by night, coś w tym rodzaju. Idę wam pokazać ten niesamowity widok. <laughs> Nasza wspaniała Alanya. Wzgórze, port. O, tu port. Myślę, że później będzie jeszcze lepiej widać. Są przygotowane ławeczki. Można usiąść i delektować się tym widokiem. Dzisiaj te chmury robią fantastyczną robotę. Ja w ogóle uwielbiam, kiedy jest tak, e, niebo jest takie niebieskie, a do tego na niebie pojawiają się chmury. Specjalnie dla was, słuchajcie. Po prawej stronie jest restauracja i tak myślę, myślę, zastanawiam się i chyba skuszę się na jakąś kawę. E, mam ochotę na kawę, ale zanim to nastąpi, to jeszcze wam pokażę. Czyli teraz restauracja nazywa się Karma. E, tam wieczorami są e, otwarte e, takie automaty do gry. Kiedyś byliśmy z Umitem, fajna zabawa. A po lewej stronie miejsce, które naprawdę polecam wam zobaczyć. Może nic szczególnego, ale bardzo fajne zdjęcia tutaj wychodzą. Czekajcie, czekajcie, jak zwykle muszę się nasapać, zanim tam dojdę. Zobaczcie, moi drodzy.
<laughs> Zdecydowanie warto tutaj przyjechać. Teraz pokażę Wam, jak w środku wygląda. Podejdziemy też sprawdzić menu. Tutaj mamy startery, sałatki. O, kola. Macie jakieś... O, tutaj mamy cappuccino sto pięćdziesiąt pięć lir. No, ceny nieco e, droższe. Latte sto pięćdziesiąt pięć. Okej, wchodzimy. Ale jeszcze przejrzyjmy, co tutaj mają. Pizza, makarony, burgery, y, jakieś główne jedzenie i desery.
Başına bana ne yapabilirsin?
<laughs>
Patates var.
Merhaba. Ładnie to w środku wygląda. Merhaba. A my idziemy oczywiście na zewnątrz usiąść. Jest tak piękna pogoda. Musimy skorzystać. A tam, gdzie są flagi, pod spodem jest napis Alanya, I love Alanya. A tam jest zipline. Mm. Nigdy nie próbowałam akurat tutaj. Także siadamy i zamawiamy kawkę. Kawa z takim widokiem od razu smakuje lepiej. Wychodząc z restauracji również macie tutaj możliwość wezwania taksi. A my powoli kierujemy się na dół. Miejsce to na pewno ma taki inny urok właśnie wieczorem, kiedy te lampki są zaświecone, kiedy fontanna jest podświetlona. Naprawdę Wam polecam, żeby zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem tutaj po zachodzie słońca przyjechać. Na zachód słońca i po zachodzie słońca. To jest wtedy najlepsza pora. Wilki. Nie wiem, czy wiecie, ale wilki są kojarzone nie tylko z Włochami, ale także właśnie z Turcją. Żegnamy się z tym miejscem i czeka nas dosłownie chwila, żeby zejść do napisu I love Alanya. Natomiast będę z Wami szczera i myślę, że e, zgodzicie się ze mną, że ten napis najlepiej wygląda z daleka, ponieważ podchodząc y, blisko, no traci się tą, tą perspektywę i napis już no tak fajnie nie wygląda, ale żeby nie być gołosłowną, to podejdę i Wam pokażę. Taka mała uwaga, Pamiętam, że latem, na pewno to był czerwiec, można było tutaj spotkać skorpiony. Co prawda nie były one jadowite, ale z tego co słyszałam, to ugryzienie, ukąszenie, ukąszenie chyba, takiego skorpiona mocno boli. Także jeżeli będziecie tutaj w sezonie i będziecie e, odwiedzać to miejsce, to bądźcie ostrożni. Przed nami już napis, miejsce z napisem I love Alanya. Najpierw tutaj podejdę, a później na dół. Dajcie znać w komentarzu, czy już tutaj byliście, albo czy macie w planach przyjechanie, a może wdrapanie się <laughs> o własnych siłach. Tej perspektywy widać o wiele lepiej. Ale tak jak mówiłam, najpiękniejszy widok jest wówczas, kiedy oglądacie napis z dołu. Ale jak nie przyjeżdżacie specjalnie tutaj, żeby tylko zobaczyć ten napis, to na pewno będziecie zadowoleni, mając przed sobą taki widok. A my teraz idziemy tam, tam też jest taras widokowy. W ogóle bardzo dziwiłam się, że dolmusze, teraz już wiem, że to jest dolmusz, a nie taki duży autobus, jeżdżą tutaj tak rzadko. E, Natomiast mój mąż powiedział, że no, większość osób, która tutaj mieszka, to są osoby majętne. Później wam po drodze pokażę domy. Bardzo dużo w ogóle tutaj nowych budynków się buduje. Myślę, że każdy z nas chciałby mieć taki widok po, e, po wstaniu rano. Natomiast e, no ja byłam zaskoczona nie tylko częstotliwością jazdy, ale też tym, że to jest właśnie mały taki pojazd, a nie duży <laughs> autobus. Wyobrażałam sobie, że więcej osób tutaj e, jeździ. Są wiaty, pod którymi można usiąść. A przejdziemy się tędy, a później zejdę na dół. Jak widzicie, wiaty drewniane i zobaczcie, miejsce do grillowania. Nawet mają miejsce z wodą. Zobaczmy, sprawdźmy, czy faktycznie... No proszę, brawo. Może któregoś razu namówię mojego Umita, żebyśmy tutaj przyjechali i zrobili grilla. <laughs> Oho, a tam miłostki, kocie.
Teraz stąd bardzo ładnie widać napis I love Alanya. Będę wam pokazywać do znudzenia ten widok. Czajdanek. W środku e, jest zrobiona turecka herbata. Ostatnio wam pokazywałam e, razem z chłopakami, jak taką herbatę przygotować. Jeżeli nie widzieliście, no to zapraszam was do nadrobienia zaległości. Kot tutaj siedzi na, na stole. <laughs> Super, można zrobić zdjęcie. Tutaj przygotowane dla kotków. Czasami stoi tutaj wielbłąd, ale teraz go nie widzę. Jak będziecie chcieli, żebym kiedyś przyjechała tutaj na zachód słońca, to dajcie znać. Postaram się dla was nagrać, jak to wygląda. No po prostu nie mogę się napatrzeć na e, dzisiejszy widok. Zobaczcie, jak, jaki, jaki ogromny kaktus. Jest mnóstwo przygotowanych miejsc, ławeczki, wiaty. Jest zielono, z pięknym widokiem. Także na pewno osoby, które będą przyjeżdżały do Alanyi, koniecznie zapiszcie to miejsce jako miejsce do odwiedzenia. Nie pożałujecie. Trzeba się wdrapać, bo będziemy szli główną drogą i pokażę Wam, yy, jak to wygląda. Jeżeli byście chcieli się wybrać yy, na wzgórze na nogach. Po drodze możecie jeszcze znaleźć inne restauracje. Ja nie będę Wam tutaj polecać, dlatego że no, ostatnio nie chodzę zbyt często do restauracji. Jedzenie w Alanyi zrobiło się dosyć drogie, a poza tym jakoś y, wolę sama przygotować posiłki dla siebie. Och, jak tutaj jest pięknie. Muszę zrobić zdjęcie, <laughs> jak wszystko kwitnie. <laughs> Słyszycie, jak koguty pieją? <laughs> To taka mała wioska troszeczkę, ale tu jak pięknie jest. Przyjedzie samochód i wam pokażę nieco bliżej. Pomarańcze albo cytrynki, chyba pomarańcze. E, kochani, z tego wszystkiego, że tyle tam nagrywałam, tutaj macie cmentarz. Nie, pokaza- nie pokazałam wam, jak wygląda przystanek w drugą stronę, czyli do centrum Alanyi, ale jak będziecie schodzić w dół, tak samo jak ja, to na pewno znajdziecie albo normalną wiatę, albo literkę D. Zaraz postaram się poszukać i wam pokazać, w jakim nietypowym miejscu jest cmentarz.
Tutaj jest zakręt. Kawałek dosłownie ziemi i groby. Nie wiem, czy będzie otwarte. Przyznaję, że idę po raz pierwszy tutaj na ten cmentarz, ale niech żyje przygoda. O, jaki piękny aloes. Mm. <laughs> Tutaj widać, że w miarę nowe nagrobki. Napis, który sprawił, że trochę się wzruszyłam. Seni seviyoruz annemiz. E, kochamy cię, mamo, nasza mamo. Tutaj chyba nieco starsze. W ogóle mam wrażenie, że to jest arabski. Poprawcie mnie, jeżeli źle mówię, ale ja nic kompletnie z tego nie rozumiem, tak żebym obstawiała właśnie na język arabski. Chciałam wam pokazać na przykład przystanek, wiatę, z której możecie zjechać na dół. A tutaj cześmę z wodą. Spójrzcie na to. Owoc kaktusa. Opuncja. Uważajcie zrywając, ponieważ ma bardzo dużo małych kolców igiełek. Pozdrawiam przy okazji Ewę, moją kuzynkę. Ona będzie wiedziała, o co chodzi. <laughs> Póki co ja idę główną drogą. Jak widzicie, ona jest asfaltowa, szeroka i bardzo dużo samochodów przejeżdża. Czuję się bezpiecznie, chociaż oczywiście Turcy na mnie trąbią, krzyczą do mnie Abla. Abla to jest starsza siostra. No już nie jestem taka młoda, niestety. E, także na razie czuję się ok. Być może gdybym odbiła w jakąś taką dróżkę e, boczną, może poczułabym się nieswojo, nie wiem. Ale póki co e, trzymam się tej głównej trasy. Mówiłam wam, że przystanek może mieć taką zwykłą wiatę, do której my jesteśmy przyzwyczajeni w Polsce, ale może to też tak wyglądać. Tutaj jest ławeczka, ale czasami nie ma. Po prostu jest znak z literką D. Czyli stąd też autobus was zabierze do centrum Alanyi. Zobaczcie, tutaj mieszkają ludzie zamożni, to co wam mówiłam. Muszą mieć naprawdę niesamowity widok ze swoich domów. To jest może marzenie mojego umita, żeby kiedyś mieć taki dom. Ktoś ma ochotę kupić? Jest tutaj mieszkanie na sprzedaż. Zostawiam wam numer kontaktowy. <laughs> Kolejny przystanek przed nami z literką D, ale sprawdziłam rozkład, e, oczywiście w aplikacji i wskazuje mi godzinę szesnastą czterdzieści pięć. My w tej chwili mamy po godzinie czternastej, e, dlatego no ja na, po pierwsze nie będę czekać z tego względu, że szkoda mi czasu, a po drugie chciałabym wam też pokazać, jak wygląda droga właśnie poruszając się, e, na pieszo, a po trzecie uważam, że to jest bardzo przyjemny spacer.
Tutaj powstają nowe budynki. Jakie niebo jest tam teraz na górze. A przede mną jeszcze, jeszcze kawałek, żeby zejść na dół. Ale nie jest ciężko, także nie będę narzekać. O, fajnie teraz widać czerwoną wieżę. Patrzcie, jaka fajna miejscówka na zrobienie zdjęcia pamiątkowego na tle wzgórza. Restauracja się nazywa La Perla. I coś, co jest dla mnie mega fajne. Spójrzcie, <laughs> niektórzy mają domy z takim widokiem. Bananowce. A tam wzgórze i Alanya. Jeszcze troszeczkę widoku dla Was, bo niedługo przestanę kręcić. Powoli zbliżamy się już do miasta. Niesamowite, co? Ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i że będzie dla Was przydatny. Jeżeli jeszcze nie obserwujecie mojego kanału, to oczywiście kliknijcie w guziczek subskrypcji, tak aby nie przegapić kolejnych filmów. No i do zobaczenia, buziaki. Życzę Wam miłego dnia, pa pa!